Super sposób, żeby zacząć kręcić. Kurczę, to jest słaby dźwięk. Gurgorecenzję to potem pokażę. Teraz kręcę to w kuchni i teraz recenzujemy obiecaną maszynkę do lodów Mugsy The Ice Cream Maker. Do tego pojemniczka małego daje się to, z czego się chce zrobić lody. Tutaj daje się lód. Tak, lód nie musi być czysty, bo on nie będzie miał kontaktu bezpośredniego z jedzeniem. Jeden dzień opóźnienia, musiałem lód przygotować znowu. Tym razem trochę mniej soku użyjemy. To już powinno na 100% wystarczyć. Dobra, myślę, że już zamarzło na... No i takie lody powstały. Takie coś jest. Jak przeciętne lody, no. Przeciętne lody, ale trochę bardziej mdłe moim naszym... Lody chyba trochę więcej cukru zwykle mają niż soki. One są dodatkowo słodzone. Kupowałem lody mleczne ostatnio, chociaż mi mleczne się zaczęły nudzić i teraz znowu na wodne mam fazę. Polecam lody, polecam te lody. Trochę cukru dam, taką drobną ilość. I trzepiemy dalej. Żeby gałka się zrobiła, to potrzebujesz, nie wiem, pół godziny trzepania, żeby taka porządna gałka. Czyli w pół godziny robisz lody za 6 zł powiedzmy. Ach, mięsne lody. Mięsne lody. Mięsne lody. Lody o smaku mięsa! Bovril niestety się nie wymieszał dobrze z tym, z wodą, więc lepiej najpierw wymieszać i potem dopiero to zrobić. Tak wygląda to w środku. I teraz sprawdzamy, jak smakują same lody. Trochę się wymieszało, bo trochę jest ten. I tak wyglądają lody bez węglowodanów praktycznie. Tak wyglądają lody mięsne, zrobione z tłuszczu i tego. Czyli takie prawdziwe dla mężczyzny lody. Więc bon voyage. Jak widzicie, lody te mi po prostu nie smakują. Bovril jest tylko dobry dla ciepła, naprawdę. Ha, ale dobra. Teraz mam lody kakaowe, które skonsumujemy. Trochę taki sorbet wyszedł, takie slushi wyszło. Takie wodniste bardzo lody, ale trochę lodów jest. Na nie na ściankach najpierw się lody robią, potem się robią w głębi substancji. Same lody? Wow! Bardzo dobre. Lepsze niż z sokiem, więc polecam. Dużo łatwiej dobre lody zrobić kakao niż z soku, bo no, soki nie są do końca przystosowane, żeby być lodami.
Ale kakao tworzy bardzo pyszne lody czekoladowe. Czyli wow, nie, dużo lepsze niż kupne, naprawdę. Bo jest bardzo intensywne kakao tutaj jest. Polecam, naprawdę. Takie kakao wyszło. Podsumowując, tutaj zrobię podsumowanie, ja wezmę zaraz kamerę, pokażę wam. Podsumowując, to urządzenie jest no, dość ciekawą zabawką manualną, żeby dzieci się manualnie tym potrzypały, tak? I trochę lodów sobie zrobiły. Jako maszynka do produkcji lodów oczywiście jest mało wydajna, ale można dzięki temu spróbować lody o smakach, które nikt normalny by w sklepie nie sprzedawał, ponieważ są niedobre. Albo można całkiem dobre zrobić lody o smaku kakaowym. Więc ostatecznie tej maszynce daję ocenę, ona dość tania była, ale no mało wydajna jest. Wiem, że być może są bardziej wydajne takie maszynki do wstrząsania, bo to jest malutki pojemnik. Powierzchnia styku metalu z substancją chłodzącą jest dość mała stosunkowo, a woda ma dużą pojemność cieplną, więc to dość trudno zrobić w sumie. Więc pozytywna z minusem. Pozytywna z minusem. Daje nowe możliwości, ale nie jest do końca sprawna. Dobra, kamera zaraz się przewróci. Do widzenia!